Halo, halo, hej, siemano, z tej strony Wojtes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie tak normalnie rundy Bed Wars na chillku. Zagram dwie, trzy rundy. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. No i co? Ja już nie przedłużam i lecimy. Dobra, już jesteśmy w rundzie. Ja tylko, moi drodzy, nie zwracajcie, co robię, tylko sobie ustawiam ustawienia. Mm, dobra. Od razu zapraszam was do mojego, na mojego Discorda. Link będzie oczywiście w opisie, jak zawsze. Mm, jeszcze. Y, oczywiście pamiętajcie, łapka w górę musi być. Mnie kurwa interesuje, co? Chłopcu na makierze jedzie. Chłop normalka na makierze jedzie. To tak było widać. Przepraszam was jeszcze za to, że oczywiście tak rzadko wrzuciłem odcinek, ale wiecie, szkoła, musiałam się uczyć. Nie no, po prostu mi się nie chciało. Nie! Kurna, prawie bym spadł. Lecimy dur. Jest! Kurna. No jakbyście nie wiedzieli, dlaczego ja tak się cieszę, bo jest taki patent, no dobra, wiem, że dużo osób o tym wie. Jest taki patent, że jeżeli zwalisz kogoś do Voida i on leci i w tym momencie rozwalisz łóżko, kiedy spadniesz, to on niszczy mu się łóżko i od razu umiera. Kurna. On teraz musiał tak wkurzyć się, że unlucky dla niego. Lecimy. Yy, taka ciekawostka. <clears throat> A, prezenty są, a zapomniałem, że już święta zaraz. Ja? Co ja zrobiłem? <laughs> Cztery emeraldy i dwa prezenty miałem.
Moi drodzy, tam na święta Bożego Narodzenia będzie nowa gra na moim kanale nagrywana. Będzie live na święta, świąteczny. Ale live'a będę zrobię, jeżeli na mojego Discorda dojdą trzy cztery osoby. Teraz już to zrobię. Bo stworzyłem Discorda. Jest, wiem, mały jest, ale ktoś mógłby na nim kurna gadać, a nie ja sobie czasami siedzę tak w wolnym czasie, oglądam, nie wiem, coś na YouTubie i kurna oglądam sobie odcinek jakiś, siedzę na Discordzie, a tam nikt nie gada, kurna. Dużo jest osób, wiem, ale no kurna. Ja wolę, ale to, ale to jest zwalone. Nie ma czerwonego, to są tylko szare, co? Niebieski, zwojduję. Drodzy, nie wiem czemu, ale wywaliło mnie z tamtej rundy. Ta... Kurna, jaki ładny skin, co jest? Eee, boju. Oczywiście, dobra, moi drodzy. Eee, sorry, tamtą rundę nie dograłem, bo wywaliło mnie, nie wiem dlaczego z niej, ale chyba przez laga wywaliło mnie. I nie mogłem wpisać re command rejoin. I nie działa mi to. O kurna. To było dobre.